Przy okazji wbiliśmy level. Tutaj mamy... Cholera, nie wiem, jak to dokładnie nazwać ładnie. W każdym razie na każdy level dostaje się trzy skill pointy, albo przynajmniej tak myślę. I wraz z kolejnym levelem możemy więcej odblokowywać umiejętności. Let's see. Trzy punkty. Um. Okej. No i tak mniej więcej wygląda awans w tej grze. Pierwszy raz to robię, szczerze mówiąc. Tutaj mamy trzy spele. Ogniste, lodowe, elektryczne. Tutaj to jest skradanie. E, łuk. Obrona. Puh, a właśnie walenie tarczą, co mi się kojarzy z Dragon Age'em. I zwykłe ataki. Wręcz. Powiedzmy, że tak się rozwinę. O. Okej. Tab. Zwiększyło się nam życie, mana, taki tam duperele. Przy okazji, niektórych może zniechęcić interfejs, ale mi jakoś przypasił. F pięć, szybki zapis. Jest on bardzo podobny do tego z Gothica trójki, gdzie mamy dziesięć miejsc na itemy różne. Fucker! Fucker! Get me, fucker! To jest fajne, że można dwa gobliny na raz tłuc. Auć. O, broniłem się. Nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Bardzo podoba mi się ten system walki, ale już widzę, że będzie za prosto, jeżeli chodzi o walki z potworami. W Risenie miałem identyczną taktykę, tylko że... Auć, ale H P straciłem. Tylko że zamiast naparzać jednym przyciskiem, to przytrzymywałem lewy przycisk. Wtedy bohater robił taką jakby szarżę i po prostu odskakiwałem. I tak w Risenie wszystko rozwalałem. Pk, nie ma. Pk, nie ma. Okej. Turtle! O nie, zabili Turtlesa. Ja też muszę. Mm. Oczywiście, tak jak w Gothicu trójce, są potworki, które dodają na hita. Coś ciekawe, ponieważ gdybym ja walnął z całej siły kijem w żółwia, to chyba bym go nie zabił. No ale cóż, nasza postać, jak każdy pasterz, ma niewyobrażalną siłę Hulka. Tu mamy jeszcze broń. E, teraz przydałoby się pokazać bronie jednoręczne w akcji. Prawy przycisk myszy, cholera. Up. Standardowo są szybsze. Standardowo szybkość światła przy waleniu.
Nie mogę tego otworzyć. Na tym przypłynął Diego. Wow! Jemu gratuluję, że przeżył to. Nie, naprawdę. A, właśnie, jeszcze to. To jest animacja jedzenia jabłka. To jest demówka. Ja nie widzę jabłka, którego on je. On sobie odgryza palec i zjada go. What the fuck? Eee, no dobra. Koniec z tym. To, to jest naprawdę dziwne. No ale mam nadzieję, że jakoś to usprawnią. Błagam.
I got the goblins. They're dead.
Brawo, pokonałeś dwa gobliny.
Now, my friend, you really proved you know your business.
Ugh. Dawaj maczetę.
So you'll give me the machete now?
Machete.
Yes, here it is. Send my best to old Gromar. Oh, you better not.
Okidoki.
After all, you've driven me away from the island. <laughs>
Uwielbiam to. Laughs. Dla tych głuchych chyba to jest. Mamy maczetę. I... Łuk! Jeszcze się szkolę w łuku. Op. Chowaj broń. Zobaczmy, jak to wygląda. Ta. O! Odpadła strzała. Mogę ją podnieść? Nie mogę oczywiście. W każdym razie strzelanie tutaj jest stanowczo bardzo różni się od tego w Gothicu Trójce. W Gothicu Trójce strzelając łuku trzeba było walić trochę wyżej, bo zawsze strzała opadała. Tutaj zawsze leci na wprost, zauważyłem. Albo przynajmniej na bliskie odległości. Eee, co tu jeszcze łuku? Kolega raz mi powiedział, że można gr- całą grę przejść waląc z łuku. Nie sprawdzałem. I nie da się sprawdzić, bo to demówka w końcu. Ale... O, warto jeszcze powiedzieć o tym. Że jak widać, celownik się sam porusza. Bardzo miłe, trochę to jest realistyczniejsze. Ale też uprzykrzające życie, trzeba przyznać. Dobra. To teraz idziemy z maczetą. Machete. Ta, uwielbiam to. Nie działa. Idziemy do ojca I Ivy. Ivy. Przy okazji ten quest bardzo mi przypomina inną grę. Fable'a. Zaraz zobaczcie dlaczego. Chwila, gdzie był ojciec? Ojciec! Ty mnie nie denerwuj, chodź tu. Gromary. Jak Robar. Nawet przypomina Robara.
What about that smuggler?
Ej!
Did you drive him away?
Onara.
I drove the smuggler away. Here's the proof. Do I have your blessing now?
Yes, you have it. But there is one more thing you must do.
O matko, co?
Another test?
Not a test, my son. You'll need an engagement bangle for Ivy and her consent.
Już mój synu.
A bangle? Hmm. I guess I should talk to Halwyn. Maybe he can help me.
Do that, my son.
Jedna osoba się pytała o klimat w tej grze. Trudno mi powiedzieć coś o klimacie, jeżeli gra jest po angielsku, szczerze mówiąc. A to patrzcie. Bam, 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 nie ma. To jest dopiero złodziej. A tu mamy wannę. Chyba. <laughs> Hmm. Uła! Headshot. O, zniknęło mu z twarzy.
So, did Gromar give his consent?
<laughs> No to było dobre. Podczas rozmowy taka strzała wystająca z mózgu.
Yes, he just did.
Well, congratulations.
All I need now is an engagement bangle for Ivy, but I can't afford one, actually.
Actually.
Speak to Auric. He found some amber on the beach a couple of days ago. Get some from him, and I'll make you a bangle.
No właśnie.
You do that?
No właśnie.
Sure. What are friends for?
Musimy zdobyć item, żeby zadowolić pewną pannę. To mi śmierdzi Fablem i to ostro. W Fable była siostra i trzeba było dać jej czekoladki. A w tej grze mamy, no powiedzmy, narzeczoną, której trzeba dać pierścionek.
Ah, Shepard.
Ten oto ork ma naszą, na, nasz bursztyn.
Auric, I heard you found some amber on the beach.
Bitch.
Yes, Shepard. Beautiful amber.
Could I get it off you?
To keep?
To steal.
Yeah. I need it for an engagement bangle for Ivy.
To throw at your head.
Auroch is a servant and trader.
To throw at innocent people.
So?
Trader Auroch wants gold.
I have none.
<laughs>
Auroch wants to be a master.
Celeb wants to kill you.
What do you mean?
The shepherd will be Auroch's servant.
Celeb wants to rip your hand and shield into your neck.
Then Auroch gives the shepherd the amber for free.
I see. What should I do for you?
Auroch likes blue toadstools.
O Jezu.
They grow in a cave with a door in the middle of the deer thickets. Auric always goes to pick mushrooms himself, but now Auric has a servant.
Pięknie.
The servant takes the key and brings five blue toadstools. Yes?
Yes.
Give me the key. I'll get you the blue toadstools.
Ork ma klucz do bramy miasta.
Run, servant, run! Or Hungry.
Um, ech, podsumować tą sytuację w jaki by to sposób. Mam bardzo dobry sposób do podsumowania tej sytuacji. Czuję się jak niewolnik z, e, niewolnik z Gothica trójki. Jeżeli ktokolwiek chciał nim być, proszę bardzo, powinni być zadowoleni. Jakim cudem ork ma klucz? Ukradł. To wygląda trochę brzydko, no ale okej. A tu mamy jakiś domeczek, który nie jest w ogóle ważny dla fabuły gry. Do niczego nie jest ważny. Chyba że później nie doszedłem do momentu, w którym taki domek byłby ważny. A tu mamy tą jaskinię. Nie. O nie. Okej. Niewidzialna ściana tutaj? Jezu Chryste. Przy okazji spójrzcie na ten... Na ten, ten, ten y, minimapkę na, na górze po prawej. Są tutaj nawet pokazane miejsca, gdzie są grzyby. Naprawdę musieli to zrobić, ponieważ ten quest jest za trudny. Może to umilać trochę rozgrywkę, że, jest, że te grzyby są zaznaczone na mapie. Przynajmniej nie trzeba będzie się upychać, ale dla mnie to jest zbyteczne ułatwienie. Przecież i tak idzie się ciągle prosto. Więc nie dałoby się ominąć tych grzybów. Jeszcze te wykrzykniki. Tutaj, ciołku! Chodź no. O gdzie? Oberwałem? Jezu. Ta gra ma problemy. Nie, nie oberwałem teraz. Ech. Za to w tej grze bardzo mi się podoba, że atakując jed- jednego wroga można zaatakować dwóch jednocześnie. Cholernie wygodne i naturalistyczne.